Ona szykowała się do demonstracji z okazji uchwalenia drugiej demokratycznej na świecie, a pierwszej w Europie konstytucji. Zawisny zarządził, że trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku to będzie dobra okazja do porwania Lekkiej, jeśli do tego momentu nie pojawiłby się robotnik. Domniemany morderca żony nie dał po sobie znaku życia. Zawisny wydał polecenie wykonania akcji. Lekkiej ciężko wstawało się tego poranka, w nocy męczyły ją koszmary. Była niewyspana, a w głowie wyraźnie y, jej ciążyło. Mimo fatalnego nastroju zdecydowała się na szybkie wyjście, była umówiona i nie mogła nawalić. Wiedziała, że udział w manifestacji z okazji Konstytucji trzeciego maja jest niebezpieczny, ale nadal wierzyła w lepsze jutro. Sama dziwiła się, że mimo przeciwności losu chciało jej się walczyć z komunistami. Chyba chciała zaimponować Marudzie. Do tej pory to on trzymał ster, ale nie wiedział jeszcze, na co ją stać. Wyszła z mieszkania i spotkała się z innymi opozycjonistami w umówionym miejscu. Cienie cały czas ją śledziły, ale ona tego nie zauważyła. Konspiratorzy i Lekka przygotowali transparenty, rozłożyli polskie flagi i dołączyli do innych demonstrantów. Manifestacja szybko się rozpoczęła, na placu zamkowym pojawiły się oddziały ZOMO. Lekka, mimo rozstawionych, uzbrojonych w pałki i broń funkcjonariuszy, jako jedna z pierwszych ruszyła na czele opozycjonistów. Niosła dużą flagę i krzyczała wraz z innymi: Niech żyje wolna Polska! Wiwat Konstytucja trzeciego maja! Lekka zrozumiała, że robi się gorąco. Demonstranci zaczęli rzucać w stronę zomowców wyrwanymi z bruku kostkami i kamieniami. Funkcjonariusze w nienagannym szyku, bijąc pałkami o swoje tarcze ochronne, zbliżali się do opozycjonistów. Wystrzelono armatki wodne. Zaczęła się walka. Lekka chciała uciekać, ale upadła i nie mogła się podnieść. W zgiełku mało co widziała, przestrzeń była zadymiona. Złapała się za brzuch i poczuła coś lepkiego na białej sukience. Przyjrzała się uważnie. To była krew. Była jeszcze przytomna, kiedy podbiegli do niej funkcjonariusze ZOMO i zaczęli okładać ją milicyjnymi pałkami. Krew zaczęła rozbryzgiwać się po sukience i zabrudziła flagę, którą dziewczyna nadal miała przy sobie. Po dziesięciu minutach katowania Lekka przestała odczuwać ból. Doznała przypływu spełnienia i myślała, że gdzieś pofrunęła. Straciła przytomność, a zomowcy przestali ją okładać. Wrzucili jej bezwładne ciało do karetki, która właśnie przyjechała. Sanitariusze, którzy ją zobaczyli, załamali ręce, a lekarka zaczęła płakać.
Próbowano ją ratować w drodze do szpitala i na oddziale intensywnej terapii. Lekka z powodu odniesionych ran zmarła dwadzieścia cztery godziny później. Jakiś fotograf zrobił zdjęcie polskiej flagi, która była poplamiona jej krwią. Krwią walki o wolność.